Yo, siemano widzowie, z tej strony X R i dzisiaj sobie gramy w grę Musti coś tam. I dzisiaj będziemy się starać zostać największym, największym siłaczem w, w topce. No może nie w topce, ale się postaram jak najlepszym być, dopóki jeszcze mogę. Ej widzowie, czy w tej grze naprawdę chodzi tylko, żeby... No nie gadajcie widzowie. Czy tu chodzi tylko o to, żeby rzucać so... Nie. Nie wytrzymię. Ale okej, no. Dobra, zostawcie suba, lajka. Jak chcecie więcej takich odcinków z różnych gier na Roblox, no to zostawcie suba po prostu. I łapkę. O, czy tu jest jakiś autokliker? O, jest widzowie. Uzbieramy tak sobie, ile tam trzeba uzbierać na jajko. Sorry. Ile tam trzeba było na jajko? Zaraz zobaczymy. Zwierzęta? O, są, są na pewno, z tego co wiem, zwierzęta. O. Za tysiąc. Dobrze. Otwieram sobie jedno. Ciekawe co wydropię. Złota bańka. Co? X D. I co? dwa tysiące... O! Dobra. Jednak te pety są mocne. Jednak. Te pety są naprawdę mocne. I widzowie, nie wiem, jak chcecie jakąś grę, jak na przykład, nie wiem, jakieś symulatory, klikery, jakieś taj... No dobra, może tajkinów nie. To nie wiem, piszcie, w jaką grę polecacie na Roblox. Bo jestem ciekawy, w jakiej gry, z jakiej gry chcecie odcinek. Mamy dziesięć tysięcy prawie. No, dopiero teraz mamy dziesięć tysięcy, no jedenaście nawet. I możemy sobie kupić takie te jajka. Kupuję to. Zielona bańka. W ogóle za pierwszym razem zdobyliśmy rzadkiego. To nawet dobrze. Złota bańka. A ile można ich mieć? A, pootwieramy. Co tam nam? O, mamy trzecią złotą bańkę. Chyba z tego co wiem, to można je złą- złączać po prostu. Można je złączyć i wtedy mamy mocniejsze pety. Co? Ej, widzowie? Co była za bańka?
Ej. Widzowie, najlepszą trafiliśmy. Dobra, ostatnie jajko. Nie gadaj. Nie, to jest... Widzowie. Naprawdę. Ta gra jest easy. Dobra, no to tak to szybko się rozwiniemy. O, po dziesięć tysięcy dostajemy na jeden rzut. Ja bym sobie pozbierał trochę tej, tych ciężarków, jakby. Cyk. Ciekawe, jak daleko doleci. dwadzieścia pięć tysięcy sztuc, bo te szpilki to mi się trochę dziwnie mówi, tak. Dobra, poczekajcie, tu jest za tyle, za tyle. O, zbieramy dwieście tysięcy, widzowie. A może to sobie kupimy? Tak, butelkę, widzowie. Butelką sobie będziemy rzucać. Zaraz i może będziemy... Chyba więcej się dostaje z tego, co wiem, ale wolę sobie zobaczyć. Dostaje się? No, tak. To kupujemy wyposaż i teraz siedemdziesiąt tysięcy trzeba. Teraz naprawdę butelką rzuciłem. I ciekawe, czy więcej hajsu będę dostawał, czy co? Tak, więcej hajsu się dostaje po prostu. No to widzowie, to ja sobie tak na farmie hajsu dwieście tysięcy i widzimy się po prostu, jak sobie dwieście tysięcy ogarnę. A w sumie nie. Bo jak... O! Widzowie, mówiłem. Dobra. I co teraz mamy? Peta cztery tysiące. Opłacało. Ej. No nie, nie zrobię tego. Ja tej legendy nie, nie dam, ale... Może? Dobra, kupujemy sobie za siedemdziesiąt tysięcy. O, to osiemdziesiąt kosztuje, więc fajnie. U, tutaj już nie możemy sobie zobaczyć. Dobra. To po prostu... Ej, w sumie bym se peta kupił, widzowie. W sumie bym se peta kupił. Poczekajcie, coś tu mamy w sklepie darmowego. No co tu będzie darmowego? O, tu Może coś? O, tutaj? Co jest? Ekskluzywne pety, to nas nie interesuje. Aha. Czyli dobra. Otworzymy sobie takie trzy. Żebyśmy mogli sobie pety przerabiać. No, może coś, może na jakiegoś fajnego sobie przerobimy. Dobra. I ostatni raz otwieram. Więcej chyba otworzyłem niż trzy razy, ale co tam. Uuu. Nie widzowie. Poczekajcie widzowie, co się... O, widzowie, teraz mam peta. No nie, nie. Dobra. Widzowie, to ja sobie tak na farmie tu z, z kilka... Mm, tak do osiemnastej piętnaście, no i zobaczymy, co będę miał. Dobra, jednak sobie kupię teraz... Mm, o, waga. A nie, klawiatura to jest. Dobra, klawiaturą teraz rzucamy, widzowie. Dobra, widzowie, jednak nie mamy tylu, ale jest taki mały update'ik. Mm, właśnie sobie monitor kupiłem teraz i właśnie sobie tu po... Co? A, szkoda. Dobra, rzucamy kom monitorem i może dużo dostaniemy chyba. Nie no, nie jest tak źle, widzowie. Myślałem, że gorzej. O, sobie troszkę pozbieramy tej siły. I niu! Niech leci. To po prostu... Na... Dobra, widzowie. Mam już dwa, dwieście osiemdziesiąt tysięcy hajsu. Proszę, żeby był jakiś fajny... O! Zielona piramida. piętnaście tysięcy widzowie daje. Rzucamy. Trzy, a nie? Jeszcze tutaj, tutaj. Dobra, tego legendarnego walimy.
Nie, nie da się. Dobra. Tyle powiem, widzowie. Musimy uzbrać sto pięćdziesiąt tysięcy na... Na, na co? Na łóżko, potem na sofę, na pojemnik, półka magazynowa. No i tam więcej. To po prostu teraz na to łóżko sobie uzbieram. No i nie wiem co. Dobra, mamy już uzbierane sto pięćdziesiąt tysięcy, a nawet więcej. I łóżko dajemy. Dobra. Poczekajcie, jak tutaj dostajemy dwadzieścia tysięcy, a łóżkiem? Ile? jedenaście. Ej, widzowie, to chyba mi się monitor opłaca. Poczekajcie, z tego dostałem jedenaście tysięcy, a monitorem dwadzieścia tysięcy. Ej, widzowie, a co jakby tak rzucić se ołówkiem teraz? Z taką potężną siłą? Ej, to jest ciekawe, widzowie. Akurat. No. Widzowie, to naprawdę jest dobre. Ale my tak, ja tak nie złażę, więc wolę tym łóżkiem nawalać albo sobie pozbierać tym. Po prostu pozbierać sobie to i po prostu, no, żeby mieć więcej siły, no bo z tą siłą troszkę słabo tak u mnie, ale będę zbierał. Mam pięćdziesiąt, już sześćdziesiąt tysięcy. W ogóle to się szybko zbiera, zauważyliście? Jak to szybko się zbiera? Poczekajcie, ile trzeba mieć, co to jest? Odrodzeń, żeby być w top sto. To jest top pięćdziesiąt. A ile przekazane? Gdzie to jest, widzowie? Yy.
Ej, widzowie, jakiś kod wpiszmy, na przykład, nie wiem. Dobra, widzowie, to jednak sobie rzucimy teraz łóżkiem i zobaczymy, jak dużo dostaniemy. Jak mamy z dziewięć, no już prawie dziewięćdziesiąt tysięcy. O! Daleko poleciało. Dobra, czterdzieści tysięcy, widzowie. Widzimy się, jak będę miał milion. Ale nam nie chodzi o to. Nam chodzi o to, żeby to wybić jak najdalej się po prostu da. Dobra, widzowie, zrobimy drugą część tej gry. No i po prostu nara.